Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias i dzisiaj nietypowo, bo gramy z Seto, nasz powrót taki po czterech latach w zasadzie.
Zabiłeś go czy nie? Cześć, Keram. Jak jest, to jest, to jesteś wyciszony.
Aha, dobra, um, wiesz co, nie zabiłem gościa i szczerze mówiąc ja nie wiem, czy on w ogóle pobiegł za mną, także myślę, że możemy po prostu wejść sobie na bossa.
No to chodź. Let's go, kurde, robimy ich.
Lecimy.
Teraz to za pierwszym.
No! <laughs> O, na chwilę mi zlagowało przez to. Ty widzisz, jak on się tak zatrzymał?
No.
Ty, stary, ja ci nie opowiadałem jeszcze najlepszej akcji. Ja walczyłem z nimi w ogóle, solo. I tak się wkurzyłem, bo...
Gdzie on poleciał?
Tutaj jest. Jezu! One na dole też są? On poleciał sobie do tej wieży, z której przelatują. I nie chciał zlecieć na dół.
Co on, co, co, co jest z nim? No ale chodź tu, no zablokował się tam.
Zablokował się? O, o.
Ty no, Byniu!
O.
Tyle on tam chodzi w powietrzu.
Serio? U mnie lata.
What the... No, ty!
<laughs> Nie czaję, co tu się dzieje w tej grze.
What the fuck?
Ale...
No kurna się zablokował.
Ej, jak masz dys...
O, teraz pobiegł sobie.
Jak masz dystansowy, to nawalaj, bo zaraz drugi będzie.
No. No chyba sobie, kurde, gościu, kpisz.
Co się dzieje w tej grze?
It's, it's, it's Demon Souls.
Is the remake.
No weź tu przyjdź, typie! Bo ja się jak chciałem zrobić. Dobra, napierdzielam w niego tak.
<laughs> Uderzyłem go za czterdzieści. Tylko teraz już kolejny przylatuje do nas chyba, co?
Jeszcze chyba nie.
Dobra, jest przy mnie. O.
Jezus Maria.
Wow! Dobra. Uważaj, kolejny za tobą już. O kurde.
Aha, to ja mam tego nowego.
Ty masz tego starego.
A, ja mam starego. Dobra.
Bij starego.
Dobra, biję starego. Zabiłem starego.
O kurde, a nowy premie. O! Dobra.
No, Byniu.
Dobra, ja żyję, luzik, luzik.
Nie rób tego. Chodź tutaj, no, może na środeczek, co? O, ten atak z góry jest straszny.
No, on zabiera mi trzy czwarte H P. W ogóle będę musiał przejść tego bossa na N G plus plus solo.
Po co?
A tak sobie.
O.
No wiesz, no nie da mi to spokoju, że zabiliśmy go w koopie, nie? <laughs> Teraz.
O, uwaga.
Kurde. Serio, gro?
No, stary. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Lecz się.
Wiem.
Le... Masz chwilę czasu?
Aha. Jest okej.
Nie, w sumie przez to ja byłbym w stanie go trafić, bo to też na remake'u działa. Mhm. On mnie też.
Aha, no tak, zeskoczył przecież.
<laughs> O kurde, jaki timing! <laughs> Nie, ale to jest straszne po prostu, bo to zaklęcie kastuje się pół godziny, nie?
No.
Ty, nie trafił mnie. A on w ogóle wygląda, jakby zapomniał, gdzie my jesteśmy, nie? Ja pierdzielę, mógł mnie zrzucić, czaisz to?
Serio.
Widziałeś to?
Nie widziałem, tylko uciekł.
Dobra. Czyli... To ja zabiłem bossa.
Dobra, zadałeś ostateczny cios, no.
<laughs> Tak, to się liczy. To, to prawie jak solo, nie?
Mm.
<laughs>
Polecam burzę ognistą, kupsę.
Muszę, muszę. Znaczy mam w sumie, ale to nie jest postać magiczna niestety. No i za pierwszym tym razem poszło.
Mm. No i kurde byk.
Najsik. Dziękuję bardzo za te kamyczki w ogóle, bo przydadzą mi się dalej do...
O, proszę, proszę. <laughs> Bez duełu.
Hmm. No, raczej, nie? <laughs> I co, odesłało cię już?
Już, tak, już niedługo, kurde, Demon's Souls z stopami.
O kurde. Na macie do tańczenia było, no to.
Na pacie do tańczenia grałem kiedyś w Tekkena. Tylko.
Serio?
O.
Dlaczego?
A, no bo tak stwierdziłem, że sobie podłączę i tak w sumie ciekawa sprawa. <clears throat>
Jeszcze zostaje do pokonania mm, mnich oczywiście. Cudowny.
Jezus Maria, ostatnio się z nim męczyłem, nie wiem dlaczego, ale strasznie mnie irytował. A to mnie zripostował, kuźwa, a to coś.
Ale to był... Aha.
<gasps> Masakra.
Czyli prawdziwy, a nie gracz.
Yy, tak, tak. Zobaczmy, ile dusz.
O, ja też mam prawdziwego, a nie gracza.
Jeszcze nie używałem praktycznie w ogóle wszystkich dusz, które podniosłem.
Mhm.
No. Dobra, uwaga. trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy.
O kurde. O kurde, jaki masz level w ogóle na tej postaci? Bo ty już na N G plus plus jesteś, tak?
E,
Czy nie, ko- kończysz N G plus.
na N G plus. Tak, tak, całe N G plus praktycznie zrobiłem.
Ej, teraz dostałem inwazję.
dziewięćdziesiąt drugi, dziewięćdziesiąt drugi.
O kurde. To w sumie podobnie do mnie jakoś tak. Nie!
Nie ma straty.
Kurde. Czy ja dam radę wstać?
O, from the lost. Wystarczyło na siedem poziomów.
Ale dusza Maiden in Black zjadałeś też, czy nie? Czy ty mówisz o tych malutkich duszyczkach?
Yy. Wszystkie w zasadzie, które mi zostały, wiesz?
Bo sama w sobie dusza Maiden in Black daje ćwierć miliona, nie? Czy, przepraszam.
Ćwierć milion...
Przepraszam, dusza ee, prastarego daje ćwierć miliona, no.
Miliona? Czyli dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Tak.
Okej.
<laughs>
<laughs>
Wyższa matma, nie?
Okay. Basa. <clears throat> O, Boże, Boże, Boże. Dobra, eee, bo ja już jestem tutaj trochę po czasie.
Dobra, to dzięki bardzo za gierkę w takim razie.
Ja również dziękuję. Będziesz dzisiaj coś streamował, czy nie?
E, jutro.
A, jutro.
Jutro, jutro. Także niestety, niestety hościka odmówię ci tym razem.
Dobrze.
<laughs> Podziękuję za niego.
No. Spoczko.
Ale jutro?
Dobra. Jutro, wiesz co, ja mam, też mam wieczorowo, bo jestem na Nvidii.
Aha.
Także no.
A do której?
Było do dwudziestej trzeciej.
A, no to w sumie jakoś tak podobnie chyba. To najwyżej, może ja jeszcze zdążę odesłać, zobaczymy.
No.
<laughs>
No, zapraszam. To powodzonka tam dalej.
Dzięki bardzo, właśnie na mnicha lecę.
Trzymaj się.
Hejo!
Dzięki, hej, hej.
I to była, moi drodzy, właśnie taka gierka z Seto. Mam nadzieję, że no, wam się spodobał taki mały koopik. Ostatnio graliśmy w sumie z Seto w Bloodborne'a w dwa tysiące piętnastym roku, tak wspólnie. I zobaczcie, ile się przebijacie do tego bossa, a może być tak, że ja wejdę, a gość mnie poko- pokona, nie? Bo to jest, wiecie, jednak inny gracz, jakby nie patrzeć. Czekajcie. Ukłonił się, to też to zrobię. O, użytkownik łuku, ale chyba białego, to będzie szybki. To będzie szybki łuk. Naprawdę nie spodziewałem się, że dostaniemy inwazję, gdzie ktoś będzie użytkownikiem łuku. Co mnie cieszy, bo to jest bardzo niespodziewana sytuacja i fajnie, że to mogę pokazać wam na odcinku. Okej. Mam nadzieję, że się nie wyleczy, skoro jest taki honorowy, ale raczej nie sądzę, żeby był chętny do robienia czegoś takiego. Muszę taktykę zmienić, bo robię ciągle to samo. O Boże, ale oberwę. Te krzesła mogą mi pomagać nawet, o dziwo. One naprawdę działają na moją korzyść. Jakkolwiek głupio to nie brzmi. To tak jest.
Nie mówię o tych zaklęciach już w ogóle. To jest największa zmora. No właśnie. Nie chcę się leczyć, bo koleś jest w porządku bardzo. Bardzo szybko się te zaklęcia odnawiają na Old Monku. Myślałem, że chwilę dłużej to trwa. Trafiłem. Ale obrażeń mu nie robi w ogóle. Zauważyliście? Przewróciłem go dwa razy i obrażeń nie dostał żadnych. Co się dzieje? Ej! To było zlagowane, aczkolwiek gość był bardzo fajny. Serio, koleś był super. Natomiast no, to co się tutaj stało, no to już jest po prostu wina gry, nie? Niestety. Patrzcie, napadł mnie czarny duch, a nie miałem kamienia efemerycznych oczu. Czyli naprawdę nie muszę być nawet w ludzkiej formie, abym otrzymał inwazję tutaj. No, nie pamiętałem, że w ten sposób aż to działa. Myślałem, że nie będąc właśnie w ludzkiej formie, to już mamy jakby odporność na, na tę inwazję, a jednak tak się okazuje, że wcale nie jest. No to jest niespodziewana informacja, słuchajcie. O mój Boże, serio? Naprawdę na hita? Um, no to muszę chyba z tego kamienia efemerycznych oczu skorzystać, bo inaczej to za dużo nie podziałam, niestety. Ha. No, może z ochrony jeszcze skorzystam lepiej. Dobra, spróbuję się przebić. I kolejna inwazja, moi drodzy. Generalnie to chyba są naprawdę skalowane jakoś do tego N G, na którym się znajdujemy, także jest to fajna sprawa. Ale skoro mamy inwazję, to nie ma sensu już tutaj zwlekać. Myślę, że kamień efemerycznych oczu może wlecieć. Aha, nie mogę z niego skorzystać, jak już mam inwazję. Aha! Dziwnie. Znaczy może i sprawiedliwie, bo no jednak bym sobie zwiększył pasek zdrowia i się tym wyleczył też, no ale dziwnie, że ktoś mnie atakuje, kiedy nie jestem człowiekiem. W tej chyba jedynej lokacji w takim razie w całej grze. No w innych miejscach no to tak nie ma. Okej, będzie przyspieszony. Dlaczego? Teraz przeżyłem. Nie rozumiem czasami tej gry. Choć bardzo bym <laughs> chciał, to nie potrafię jej zrozumieć. Niekiedy.
What? Z kim on walczył? Co to się wydarzyło? O. Dobra, jakimś cudem zdążyłem, ale został mi jeszcze jeden do pokonania, słuchajcie. Hmm, niestety nie ma nic więcej. Dziwne rzeczy się dzieją, nie? Czasami. No dowiedziałem się nowej rzeczy, że o, na inwazja na Old Monku może być również, kiedy nie jesteście człowiekiem, ale w sumie nie miałem się kiedy tego dowiedzieć, że tak jest, bo no na oficjalnym Demon's Soulsie to, to tak średnio multiplayer działał. W sensie mało ludzi było niestety. Okej. What? Naprawdę? Serio? Przez to? Okej. Dziwne. Bardzo dziwne. Ale teraz oczywiście czas na farmienie, bo to jest Demon's Souls i musimy trawę uzupełniać sobie. E, także tym już was nie będę tutaj zanudzać, tylko po prostu... O kurde. Serio? Aż trzech? Czemu? Przecież podprowadziłem ich łukiem. What? Nie rozumiem, co się właśnie wydarzyło. Dlaczego mi trzech przyszło, skoro ich łukiem podprowadziłem? Muszę, muszę zobaczyć, czy ja mam pierścień złodzieja w ogóle założony, bo jeżeli tak, no to jest tym bardziej bardzo dziwna sytuacja, ale... Nie mam. Okej, no to może faktycznie, aczkolwiek powinno to działać normalnie, <laughs> a nie tak jakoś. Okej. Dwie święte strzały jeszcze tylko. Muszę to aż przetestować, czy teraz znowu takie coś się wydarzy. Może za blisko nich walczyłem. Może. Chociaż no walczyliśmy tu. No patrzcie, idzie jeden. Aha. Dobra, już nie zrezygnuję na pewno. Już widzę, że przyszedł do ataku pełną parą. Dobra. Gość już nie ma szans, żeby wstać. I wiem, farmienie, a <laughs> straciłem trawę, nie? Jedną. No ale teraz już uzupełniliśmy sobie po zabiciu jednego, no to dopiero będzie za chwilę. Teraz tylko, żeby to sensownie rozegrać, to może skorzystamy sobie z noży. Mamy coś takiego jak cichy nóż do rzucania. Faktycznie jest tak cichy, że gościu obok się zorientował, co się dzieje i tam podszedł w to miejsce, gdzie nóż uderzył. Trochę wprowadziła mnie w błąd ta nazwa. Dobra. Nie ma co cudować.
O! Okej. Chciałem powiedzieć, że lepiej już go, wiecie, raz trafić niż... Um, niż znaczy raz więcej yy, uderzyć go do zabicia, niż, niż zginąć mimo wszystko, no ale widzę, że wyszło całkiem fajnie. Generalnie backstab go i tak nie zabije na hita, więc zrobimy tak. I żegnamy czerwonookiego. Szkoda, że biała w sumie trawa wyleciała, bo jest to że zawsze dodatkowy typ, mm, który, który musimy ustawić i mieć, mieć na uwadze, że takie coś tutaj istnieje faktycznie, ale okej. Dobra, więc ja tę czynność powtórzę no tyle, żeby mieć dwadzieścia pięć sztuk trawy, także dusz też mam nadzieję, że będzie trochę więcej, że tego nie e, stracę, tak jak tam na bossie. <laughs> To się wydarzyło. E, aczkolwiek no mówię, no generalnie tutaj już ten poziom jakiejś takiej dużej różnicy nie robi na tym, na tym etapie w grze. E, znaczy na tej postaci, bo na tym etapie w grze oczywiście, żeby mi zrobił różnicę, ale na tej postaci dlatego, że tutaj po prostu chcę to N G ukończyć i na kolejnym N G jeszcze tam paru bossów zabijemy i będę miał upragnioną platynę. I to jest moim celem po prostu. Ale pokażę wam dla takiego jeszcze podkręcenia emocji najbardziej ryzykowny manewr, czyli backstab na gościu, który ma full H P, a ja nie mam nic prawie. Czy kusznik się zorientuje? Na szczęście nie, przynajmniej nie jeszcze. Teraz się zorientował. Okej, musimy to jakoś podnieść. I szybko usunąć stąd. Dobra, poszło całkiem sprawnie. Więc widzicie, suma siedemdziesięciu tysięcy wcale nie jest jakaś taka ogromna, jeżeli wystarczy zrobić tutaj dwa trzy powtórzenia i mam prawie dwadzieścia pięć tysięcy, nie? Na liczniku dusz. Yy, więc yy, to było całkiem spoko. No oczywiście utrata tam paru milionów, jak było wcześniej w serii, no to jest oczywiście bardziej dotkliwa. Natomiast e, no, te miliony i tak mówię, chciałem wtedy po prostu stracić, bo je zyskałem od kolegi. A nie uważam, żeby levelowanie w ten sposób było czymś fair wobec nawet siebie. No dobra, trochę pofarmiłem, zrobiłem zakupy, mamy w takim razie trawę do leczenia, jeszcze troszkę strzał tutaj zgarnąłem, bo na ilość strzał um, no mogłem narzekać, miałem ku temu powody, a wiecie, strzał w Soulsach nigdy za wiele. I zawsze jest ich za mało. <laughs> Tak, okej. Oczywiście stałem człowiekiem, bo liczę się z tym, że za chwilę będzie inwazja najprawdopodobniej. Coś wleciało. Tylko kawałek dalej przejdziemy i już czuję, że mnie zaraz połączy z kimś. Chociaż może... Może będzie i bez inwazji, chociaż nie sądzę raczej. To byłoby zbyt... O właśnie. Duże zaskoczenie. Fajnie jednak móc się zmierzyć z kimś na P V P. Jeżeli mam taką możliwość, to chciałbym pokonać Old Monka jako gracza. Mam tylko nadzieję, że nie będzie to zbytnio mm, zlagowane.
Okej, koleś nie wie, gdzie jestem. Ale się nie odwróci. A gdybym strzelił tak za niego na przykład? Dobra. Może po prostu nie dam mu wstać, co? O Boże, przeżył! O, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Okej, dał mi jakoś wyjść po prostu. I to jest właśnie najgorsze też z perspektywy osoby, która atakuje, że musicie tak czekać, aż ktoś po prostu upora się z tymi przeciwnikami, gdzie no oni są mocni co do zasady, e, więc e, co do zasady też trwa to długo. I tutaj są takie potulne, nie? W ogóle nie skaczą, nie kąsają. Nie wiem, o co chodzi. Czy mnie po prostu później jakoś zauważają? O Boże, nie to chciałem zrobić. O! Użytkownik tej samej broni, słuchajcie. Tylko że bez przywitania, okej. Co on robi? On ma takie lagi? Boże. Muszę serwer zmienić, wiecie? Bo to coraz gorzej <laughs> wygląda. Naprawdę coraz gorzej. Dobra, ale ma fatrola. No gościu aż tyle nie zainwestował w rozwój. Aha, czyli on też się leczyć będzie. No, no okej, to ja też umiem. Tylko że to potrwa lata w takim razie. Ja nie zamierzam przestawać. Okej.
I mamy go, moi drodzy. Duch zniszczony, zlagowany, ale zniszczony. Nix e, K S, nie wiem jak przeczytać jego nick, <laughs> aczkolwiek najważniejsze, że jest sukces i mamy, słuchajcie, złotą duszę demona, której to tak bardzo potrzebuję do tego, aby zakupić sobie kolejne zaklęcie. Także przenieśmy się z tej salo-, sali tronowej Jormedaru, tylko chodźmy od razu do nauczyciela magii, Sage Frejka. A tak naprawdę na tym N G zostało mi do pokonania już tylko Allant, moi drodzy. Mm, bo i Shrine of Storms jest wykończone i oczywiście Dolina Bluźnierstwa. E, no Boletaria właśnie nie, ale Tunel Kamiennego Kła oraz Latria. E, teraz jest już ukończona Latria, Tunel Kamiennego Kła już od jakiegoś czasu też był na wykończeniu, więc naprawdę wygląda to bardzo obiecująco, mogę powiedzieć.
Are you very well?
Eee, Złota dusza demona, zapragnienie duszy. Zwiększa liczbę dusz zdobywanych od pokonanych wrogów. Natomiast jeżeli chodzi o też tę e, duszę, możemy z niej mieć coś bardziej użytecznego moim zdaniem. To zależy co kto potrzebuje, tak? Ale mamy coś takiego jak kierowaną strzałę dusz i to bym właśnie chciał sobie e, wykupić. Także zróbmy to i brakuje mi tutaj dwóch zaklęć u Yuri, jednego plus jeszcze jedno po ukończeniu gry, czyli czterech zaklęć, słuchajcie, do upragnionego platynowego osiągnięcia. Um, mam jeszcze tutaj jakieś duszeczki do skonsumowania. W sumie można to zrobić, bo czemu nie?
Then touch soul of the mind, key to life's ether.
Mm, wytrzymałość?
Soul of the lost, withdrawn from its art, may thy strength.
Może? sto pierwszy poziom, okej. I cóż, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie kciuka w górę. Taki odcinek troszkę nagrany na streamie, troszkę poza streamkiem, także myślę, że będzie w lepszej jakości. Poza streamkiem wszystko w sumie było nagrane, bo ja nagrywałem jako gość na streamie Seta, tak trochę spontanicznie to wyszło, ale udało nam się strzelić koopa, także się bardzo cieszę. I dzięki raz jeszcze, że jesteście i widzimy się oczywiście na kolejnych odcinkach oraz w serii Czarodziejem, która się pojawia codziennie o siedemnastej zero zero. Zapraszam też na Nioh dwa, które się pojawia codziennie o godzinie piętnastej zero zero. Bardzo dziękuję i do następnego razu. Trzymajcie się, hej! I to by było na tyle. Pamiętajcie, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeżeli więc podoba Ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji masz ochotę zgarnąć nagrody, jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia, zaczynające się już od pięciu złotych na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdecznie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.